Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Y Randomizer Egglocke. Kochani, jak pamiętacie w ostatnim odcinku, no cóż, udało nam się zdobyć szóstą odznakę z regionu Kalos. To jest bardzo dobrze i to jest bardzo dobry znak. I znak ku temu, że ta seria dobiega za niedługo końca, więc będę musiał myśleć o kolejnych zmaganiach w Egglocku, może w czymś innym zobaczymy. Pomyślę jeszcze nad serią, bo być może, że Eggloczek będzie musiał sobie troszeczkę odpocząć i pomyślę nad czymś innym, może. Niekoniecznie o Egglocku. Jeszcze to sobie ustalimy, może na live'ie którymś sobie pogadamy na ten temat. W każdym razie jesteśmy w Laverre City i zdobyliśmy odznakę, to teraz będziemy musieli udać się do fabryki Pokeballi, bo tam się dzieją różne rzeczy. Więc trzeba będzie pokonać Team Flare i ruszyć na kolejną drogę, na której będziemy mogli sobie złapać Pokemona przede wszystkim, to jest na plus, i wymienić znowu na jajko. Także trochę się dzisiaj będzie działo, także dziękuję. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy tu. Przejdźmy do Team Recapu. Ogólnie sobie zmieniłem przyciski do zmienienia sceny i szczerze wam powiem, lepiej, bo nie muszę się teraz tam wychylać. Mam to pod ręką i mogę sobie operować scenami jak chcę i nie mam z tym większego problemu. Teraz mi jest wygodniej po prostu, a też dlatego, że mój laptop postanowił troszeczkę głośniej chodzić, więc muszę go dać troszeczkę dalej od mikrofonu, żeby mój mikrofon aż tak bardzo go nie zbierał. I wydaje mi się, że póki co mi to wychodzi, aczkolwiek on też jeszcze nie jest w swoich pełnych obrotach. To nie są jego jeszcze możliwości, uwierzcie mi. On ostatnio to bił rekordy po prostu decybeli. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Cutter na poziomie 42 z abilitką Pressure, trzymający Expert Belt i z atakami Ice Shard, Icicle Crash, Cut i Night Slash. Kolejnym Pokemonem jest Leonardo na poziomie 42 z abilitką Shell Armor, trzymający Earth Plate i z atakami Earthquake, Leech Seed, Seed Bomb i Strength. Kolejnym Pokemonem jest Boltund na poziomie 42 z abilitką Lightning Rod, trzymający Manectite i z atakami takimi jak Crunch, Fire Fang, Thunder Wave i Thunderbolt, którego go nauczyłem tak by the way, bo stwierdziłem, że i tak ma specjalny atak zwiększony i tak, więc dużo lepszy ma spec atak, więc też dlatego T-Bolt jak najbardziej wskazany. Kolejnym Pokemonem jest X-Ryży na poziomie 42 z abilitką Iron Fist, trzymający Flame Orb z atakami Mach Punch, Blaze Kick, Fire Punch i Close Combat. Kolejnym Pokemonem jest Ksonkuś na poziomie 42 z abilitką Swift Swim, trzymający Mystic Water i z atakami takimi jak Aqua Jet, Aqua Tail, Surf, którego go nauczyłem, no bo no niestety musi trafiać. A ten Aqua Tail jest dobry, jest fizyczny, ale no niestety ciężko trafić, jak widzieliśmy ostatnio. W kluczowym momencie trafił, to trzeba mu oddać, ale jednak mogą być problemy też dlatego ten surf asekuracyjnie. I tak potrzebuję Pokemona, na którym będę musiał pływać, więc Ksonkuś, no trudno. Surf i Pursuit kolejnym Pokemonem jest i ostatnim zarazem jest Pirat na poziomie 42 z abilitką Big Pecs i z atakami Chatter, Hyper Voice, Fly, którego też go nauczyłem, i Roost, no bo na kimś trzeba latać, a że to taka mała papuszka, no to na niej będziemy sobie fruwać. Czemu by nie? Tak to już jest w Pokemonach, że niektóre Pokemony, które mogłyby nauczyć się Flya, nie uczą się go. A wy tu co? Nie uczą się go, a te, co się teoretycznie ciężko wyobrazić, żeby kogoś w ogóle miały na grzbiecie i z kim by można było latać. Ona, wait, stop. Ci ich gonią. Co to się dzieje w ogóle? No i tak jak właśnie takie małe papuszki, no wyobrażacie sobie latać na takiej małej papuszce? No tak średnio wam powiem. Też dlatego, no jednak to są te minusy w Pokemonach, że niektóre rzeczy są bardzo nieprzemyślane. No dobrze. Aha, Serena chce z nią walczyć. No to niech z nią walczy. Cyk. Tu dostaliśmy się tu. Tu będziemy mogli wejść dalej. Ale trzeba tu dokładnie patrzeć, bo tu chyba też da radę zmienić, odwrócić tor jazdy, chyba tak mi się wydaje, że tak to było. Snorant. Ryży, chodź. Oj, oj, oj. To tak się...
Moody. Okej, świetnie. Blaze Kick. Cyk. I mamy Snorunt. Leży. Leży i kwiczy. Ła, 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 ła. Dobra. Ledian, ho, ho. To ja zrobię tą przyjemność panu UB, którego serdecznie pozdrawiam, a przykrość sprawię panu Astralciowi, którego też pozdrawiam, i Ledian leży. Nawet A nie powiedział. Tak to właśnie walczy się z ledianizmem i wszelkimi innymi chorobami typu heretyzm. No bo no niestety, ledianizm trzeba tępić w zarodku. I tak to też zrobiłem. Nie musicie mi dziękować. Naprawdę nie musicie mi dziękować. Ja dbam o wasze bezpieczeństwo. Co tutaj mamy? Aha, czyli tu nic więcej nie zrobimy. Ale możemy się bujnąć tu. Jesteśmy tu. Tu mamy zablokowane i tu też mamy zablokowane. A nie, nie mamy zablokowane. Tu mamy przejście. Ta skrzynka coś robi? Nie. Tak, chcę sobie tu dokładnie poprzeglądać te miejsca, bo tu właśnie, o, na przykład jest Metal Coat, którego absolutnie nie potrzebujemy, bo mamy ich kilka. Z tą panią trzeba będzie tutaj zawalczyć, to ona nas chyba przepuści. Dobra, rock'n'rolla. Średnio tak na Katera, średnio bym powiedział, więc Tonkuś, chodź. Masz szansę się zrehabilitować za ostatni odcinek. Stealth Rocky, świetnie. Aqua Tail, Traf. Aczkolwiek lepiej by było specjalny, ale to tak czy siak Stardy. Ała. No fajnie, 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 fajnie. Okej, rock'n'rolla pada. To chociaż tyle. Mamy coś więcej. Primeape. Boję się, bo no pirat od Stealth Rocków oberwie. Bardzo mocno oberwie.
No właśnie. Ale na szczęście jesteśmy szybsi od Primeape'a, więc chociaż tyle. Okidoki, mamy to. Ogólnie tak, muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o ten pokój, bo mimo tego, że jest pochmurno, to mam bardzo dobre oświetlenie. To jest tu jasno. A jak w tamtym moim pokoju wiecznie było ciemno. I na przykład bez światła za dnia było niemożliwe, żeby tutaj nagrywać. A teraz na przykład mam lampkę włączoną, tą moją białą. Dlaczego? Dlatego, że lepsze światło, dużo zauważyłem na nagraniu, jest, kiedy jest to światło naturalne. W nocy, no to wiadomo, że jednak jak najwięcej by trzeba było tego światła użyć. Ja w ogóle chyba będę musiał zmienić miejsce tej lampki, bo ona jest chyba źle ustawiona, tak mi się wydaje. Ale to sobie jeszcze pokombinuję w tym temacie, bo być może... Aha, i tu się zmienia. Ale to my zaraz to zrobimy, bo tutaj jest... Na przykład, no nie chciałem siadać. Okej. Bo być może tu coś jeszcze dostaniemy. Tu mamy jakiegoś workera. O, leczy Pokemony, świetnie. Bardzo dobrze. Dobrze wiedzieć. Tu nie ma nic. A, ha, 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 ha. Pokeball, Pokeball, Pokeball. Fluffy. Możemy spróbować zostać naszym katerem. Użyjmy Icicle Crash, którym oczywiście nie trafiamy, a ona power. Traf. Aha. Świetnie. Ale sklinczowaliśmy chociaż tyle. Cyk. I leży Fluffy. Brawo, Kater. Okej. PPPM. Tu nie ma nic więcej. Nas nie czeka. Tak, to my tu przyszliśmy stąd. Więc podleczmy się, zmieńmy tor jazdy. Tych tasiemek. Tych taśm w sumie, bo to nie tasiemki, tylko taśmy.
O, i teraz są w przeciwnym kierunku. I możemy się dostać na przykład tutaj, gdzie nam blokowała wcześniej tamta menda. I tu mamy też pokoik. O, do którego tak zasadniczo powinniśmy wejść od razu. No ale okej. Come on, work for Team Flare. Pracuj dla Teamu Flare. Jeśli nie będziesz chciał pomóc, my nie będziemy chcieli no, to carry all these Pokeballs by ourselves, co? Aha. Jeszcze 5 milionów będzie musiał płacić. Ale fajny deal. Świetny. Rzeczywiście, deal życia. O, są trzy. Chyba z każdą się już spotkaliśmy, czy jeszcze nie? You, please help me. Chyba z tą pośrodku się tylko nie spotkaliśmy, ale z tymi dwoma chyba już mieliśmy do czynienia, czy nie? A, Duchess Admin. Swellow. To idealnie się składa, że jest Cutter. W końcu znowu trafiliśmy dobrze Cutterem. Icicle Crash, tylko traf. No i pięknie. I pan Swellow leży. Kto kolejny? Who's next? Pięknie. 43 poziom dla Cuttera. Zebstrike'a, no to zmieniamy zdecydowanie na Leonardo, aczkolwiek wiem, że Zebstrike'a może znać coś takiego jak Flame Charge. Może się czegoś tego nauczyć. I jest nawet szybsza. Ale używa tego stompa tylko po to, żeby nas sflinczować. Znowu nas flinchuje Menda. No, teraz się jej nie udało. No i pięknie. Mamy tą. Ryży 43. I Deolo. Tu. I coś jeszcze. Coś jeszcze będzie chciał. Aha, będzie dwuwalka. Sorry, sorry, I'm late. Nic się nie stało, że się spóźniłaś. Dawaj. Walczmy. Dwuwalka. One dwie. Celosia i Bryony. Celosia. Celosia albo Kelosia, ale nie, Celosia chyba. Stunfisk i Rhyperior.
Ona używa Sosbaka. My używamy Katera. I tak, zasadniczo jest swego rodzaju problem. Aczkolwiek użyjmy może Leonardo. Użyjmy Leonardo. Energy Ball. Okej, Scareface. Na kogo? Na Leonardo. Ten używa... O, oczywiście, jak żeby inaczej. Użyjmy Leech Seeda. My powinniśmy być teraz wolniejsi dużo. Okej, Leonardo, 43 poziom. Sonkuś 43, Pirat 43, wszyscy ładnie. Bounce. Sosbak avoided. Brawo. Pięknie, mamy to. Dokładnie o to mnie się rozchodziło, żeby się jeszcze chwilę podleczyć, bo nie wiadomo, jak długo będziemy się z tym Stunfiskiem męczyć. Użyłbym Earthquake'a. A dobra, zresztą co mnie interesuje jej Sosbak. A, Bounce, świetnie. <laughs> I jeszcze przy okazji ucierpiał Sosbak, a my się leczymy. <laughs> Dobra. Seed Bomb. Akurat uderzymy. Powinniśmy pokonać Stunfiska bez problemu. Pięknie, mamy to. Oj, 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 oj. Tylko tutaj wykonam Memory 5. Dobra. No cóż. Najważniejsze, że się udało je pokonać bez większych problemów. Ciekawe co do... Aha, bo tu chyba powinienem dostać teraz Master Balla, jeśli się nie mylę. Aha, mam do wyboru Master Ball albo Big Nugget. No ja biorę Master Balla. Zdecydowanie. Ale też dostajemy Big Nugget przy okazji, nie wiem czemu. Ale Big Nugget dobrze, bo będzie można go sprzedać za dobry hajs. Chciałbym stąd wyjść. I takie wyjście chyba będziemy mieli tu. Tak. Okej.
I'm sorry, Team Flare messed everything up. It's not a good time right now. Team Flare? Have I heard that name somewhere? Would they be the people in the red suits from a minute ago? That's right, Trevor. Team Flare. Okej, udało nam się ich pokonać. Cieszcie się i radujcie, albowiem przybyłem na ratunek. Idziemy. Idziemy stąd tak. Nie musicie dziękować. Holoclip. Od kogo? A, od Malwy. We're bringing you this special bulletin. The Pokeball Factory in the area around Laverre City has been attacked. Tak. Szybko. Normalnie szybko żeście się obudzili z tym biuletynem. Dobrze, moi drodzy. W takim razie ja proponuję zrobić taki myk. Idziemy się wyleczyć. Idziemy na nową drogę. Złapiemy Pokemona. Mamy akurat 20 minut odcinka. Złapiemy Pokemona. I ja go wymienię i zakończymy odcinek. A już potem podróż przez tą drogę numer 15 to już chyba będzie. To sobie zostawimy na kolejny odcinek. Co wy na to? I tak nie macie nic więcej do powiedzenia, <laughs> więc tak musi być, jak powiedziałem. Zaraz sobie ogarniemy to wszystko. Cyk. Dziadku, masz coś dla mnie? Nie masz nic. Więc wyjdźmy na drogę. Burnway. Droga numer 15. Wiem, że tutaj są trenerzy w tych kubkach i można się naciąć, ale ja bym chciał się naciąć o N. No ogólnie zajebiste Pokemony się pojawiły, nie? Bo Celebi, pojawił się Shelgon, Sceptile. No ale nas nie interesuje absolutnie, chyba żeby był Shiny, to wtedy by mnie zainteresowała Horda. Mnie interesuje pojedynczy Pokemon, jest to Dragonite. Ogólnie jeśli byście chcieli naprawdę ten randomizer, bo jest fajnie wyszedł ten randomizer, no mieć takiego sobie, złapać dzikiego Dragonite'a i go używać w ogóle, to jest świetna sprawa, muszę przyznać. Nie. Dragon Rage, okej. Użyłbym Ice Sharda, boję się jednak, bo to będzie 4 razy super efektywnie na ciebie działało, więc muszę cię troszeczkę potraktować czymś innym.
Dobra, to jedziemy teraz Boltund. Niech się pojawi Boltancik. Użyjemy paraliżu. Thunderwave. Ok, zasadniczo mógłbym użyć jeszcze Fire Fanga, bo wydaje mi się, że nie powinienem mu zrobić większej krzywdy Fire Fangiem. No, praktycznie nic. Więc <laughs> użyłbym Master Balla, ale nie, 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 nie. Zostawimy sobie Master Balla na lepsze okazy. Nie martwiłem się tym, bo wiedziałem, że zabierze dokładnie 40. Dobrze, ryży. Your turn, że tak powiem, z angielskiemu. Mach Punch też nie powinno zabrać jakoś wiele. Okej. Cały czas bawię w tego Dragon Rage'a. Ciężko złapać gnoma jednego. No i jest, w końcu. Dragonite, no nie, no jak ja bym chciał mieć Dragonite'a w sumie. Dragonite'cik jest fajny, ja lubię Dragonite'a, bo to... Ja pamiętam, że... Give up. Ja pamiętam, że w tych pierwszych takich odcinkach z anime Dragonite to był tak faktycznie jedyny Pokémon Smok w tamtych czasach, w pierwszej generacji przecież. O, Electric też w sumie fajny Pokémon. Ale wracając do tematu, to był taki pierwszy Pokémon Smok i on był przedstawiony jako w ogóle taki zajebisty, bo wszystkie prawie ataki znał. I że posiadanie takiego Pokemona to naprawdę jest bycie koksem. Dzisiaj już wiemy, że są dużo lepsze Pokemony Smoki od Dragonite'a, aczkolwiek stary, dobry Dragonite nie jest zły, ja zawsze to powtarzam i z uporem maniaka będę tak też mówił cały czas. Ja nie zapomnę właśnie, jak był przedstawiany Dragonite podczas ligi na Wyspach Pomarańczowych. Też był koksu taki, że masakra. Dobra, Cassius. Czekajcie, bo ja muszę znaleźć. Tu jest random generator. Organize boxes. Katka szmatka. A ja jeszcze muszę wylosować numer.
Box numer 1, moi drodzy. Jedyneczka. Jedyneczka, jedyneczka. Tak, zasadniczo kto tu będzie teraz ostatni z całej tej gromady? Ostatni chyba będzie Ksonkuś, tak mi się wydaje. On się ostatni wykluł. Więc za Ksonkusia. Okej. Pan Dragonite ma jakiś przedmiot? Nie ma. Box numer 1. PPP. Numer od 1 do 30. Zasadniczo to powinienem od 2 do 26. No, nie, do 27. Bo 29 mi się wylosowało, które jest zajęte. Ale 22 też chyba jest zajęte, tak? Bo 24 widzę, 23, 22 jest chyba Clefairy, czy Clefable. 22. Tak mi się wydaje, bo tu mamy 18, 19, 20, 21, tak, 22 jest zajęte, więc szukamy dalej. 14, 12, 18, 14 jest ok. 14 pasuje. To będzie tu. Pandusia. No już chyba nawet wiem, kto to może być. Pan Dragonite ląduje tutaj, a my sprawdzamy Pandusię. O, jak pięknie, no idealnie, rzekłbym nawet. Jajeczko się powinno zaraz wykluć z Black Beltem. Ja chyba wiem, co to może być. To może być Pancham, tylko samica. Pandusia. No idealnie, jakby wszystkie jajka takie były, że się szybko klują. To normalnie świat byłby lepszy. Wojen na świecie by nie było, naprawdę. Okej. Pani Pandusia, no oczywiście, że to Pancham. To było zbyt obvious, moi kochani. Pandusia. Samiec, no ale okej. Pandusia. Sprawdźmy naszego Pandusie. Iron Fist, Black Belt i Storm Throw. Tylko i wyłącznie zna Storm Throw. Pytanie, czy ten Storm Throw jest legit, ale chyba tak, no. Nie chcę Stunfiska, gdzie Pancham.
Szukamy, moi drodzy. Pana Panchama. Iron Fist, ok. Ja tylko jestem ciekaw tego ataku. Generacja szósta. Przez breeding. Stormthrow uczy się jak najbardziej przez breeding. Ma tylko jeden ruch. I ten ruch jest oczywiście legitny. Także pan Pancham zostaje, znaczy zostaje, dołącza do naszej rodzinki. Aczkolwiek póki to jeszcze możliwe, że go nie będę trenował. Przyjdzie na niego pora zapewne, także spokojnie. Damy radę jakoś. Kochani, podsumowując, w dzisiejszym odcinku udało nam się pokonać Team Flare po raz kolejny, tym razem w fabryce Pokeboli. Teraz pozostaje nam nic innego jak ruszyć na drogę numer 15 w stronę kolejnego miasta po psychiczną odznakę, także już jesteśmy naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo daleko i cieszę się, że ta seria jakoś tam nam płynie w miarę sprawnie. Dobrze, kochani, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarze, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.